Hejka widzowie, witam na moim kanale. Dzisiaj Wam pokazuję moją kolekcję Paper Squishy. No jest ona skromna, bo ma zaledwie 2, 4, 6, 8 Paper Squishy, a dwa dzisiaj zrobiłam. Dzisiaj, <laughs> czyli 14 października, w Dzień Nauczyciela, no bo nie wiem ogólnie, kiedy ten filmik wstawię i nie wiem, czy go będę montować, no bo czasami montuję, czasem nie, ale z racji tego, że to jest taki większy filmik, no to może go zmontuję, no ale nie wiem, jak wyjdzie idealnie, no to go nie zmontuję, bo ogólnie tutaj jest 8 Paper Squishy, ale ja w swoim życiu zrobiłam, jak teraz liczę, 10, no bo pierwsze było, no one mi zaginęło, a drugie się rozwaliło i w trakcie jest jeszcze 11, ale nie chce mi się go kończyć, bo wolę zaczynać nowe. Do każdego Paper Squishy będę też mówić fun fact, no czyli historię, jak robiłam, no i jak oceniam, jak wyszło i w ogóle. Pierwsze Paper Squishy to jest moje pierwsze Paper Squishy, czyli w sumie trzecie squishy, bo no jakby tamte dwa, jedno się zniszczyło, drugie zaginęło, więc jakby ich nie wliczamy. No i to jest moje pierwsze Paper Squishy. Takie, bo ja wcześniej robiłam, ale to było mega dawno i chyba to było tak z pół roku temu, albo nawet z rok temu i one totalnie nie wyszły, a teraz mi zaczynają wychodzić. Więc pierwsza jest Pepsi. No i gdyby się ktoś pytał, co się z nią stało i dlaczego jest zmasakrowana, no to osoba, którą oznaczę, to bardzo pozdrawiam, no bo nie wiem w sumie czy, bo chyba ona nawet tego nie zniszczyła, ale po prostu mega się zakochała w tej Pepsi i w ogóle pozdro, Ola. No i tutaj właśnie doszło do uszkodzenia, jak się też właśnie rzucaliśmy z koleżankami i kolegami z klasy. Ale fun fact o tym, że robiłam to jakby szare i to szare robiłam jakimś niesfornym mazakiem, no a już reszta robiłam moimi porządnymi mazaczkami, tak więc szok i niedowierzanie. Czas na drugie Paper Squishy i od razu mówię, jakoś nie będę lecieć po kolei. Nie, sorry widzowie, bo to jednak tam to było czwarte, bo to jest pierwsze od jakiegoś tam czasu i to w ogóle było nieporządnymi mazakami zrobione i wypchane papierem toaletowym i wacikami. No ale moim zdaniem wyszło całkiem spoko i zrobiłam to z tutorialu od Corny Art, ale nie skapałam się, że to będzie za wielkie. No ale taki no właśnie fun fact, że było strasznie ciężko te paski zrobić, bo ogólnie to nie miały być paski, ale ja stwierdziłam, że zrobię paski, bo miałam taki mazak na farbę, który trzeba przyciskać, ta farba się nie chciała wylać. Stwierdziłam, że zrobię paski, no i zrobiłam. Kolejny Paper Squishy to jest dolar. Dolar ze SpongeBoba, ale nie, jakoś nie googlowałam, tylko tak z pamięci robiłam. W ogóle dawno SpongeBoba nie oglądałam. No i właśnie ten dolarek tak z pamięci, tak z głowy, o, tak z głowy.
Robiłam, no i on nawet się zgniata, tak? Jakby jest git. Kolejne paper squishy zrobiłam dzisiaj, czyli 14 października, no bo mówię, nie wiem, kiedy to wstawię. Wiem, pewnie powiedzieć, że jest mega brzydkie i w ogóle nie wyszło. No wiem, że nie wyszło, ale fajnie się zgniata. Brat jest ASMR. No i nie wiem, no ja uważam, że całkiem spoko mi wyszło, ja nie narzekam. Strasznie długo to robiłam, rozkojarzałam się non stop i długo mi to zeszło, no ale jest warto, a kolejne paper squishy, które dzisiaj zrobiłam, już właśnie zobaczycie. Kolejnym paper squishy jest Oreo i ono już jest ładniejsze. I teraz tak, macie na shortsie, wstawiałam dzisiaj no 14 października, a filmik nie wiem, kiedy wstawię. Wiem, że się powtarzam masakrycznie, masakra ze mną. Ale patrzcie, przyjrzyjcie się i napiszcie mi w komentarzach, co jest źle, bo ja to wiem i wam nie powiem. I wam powiem w następnym odcinku z Paper Squishy, może czy coś tam. No bo nie będę co jedno squishy robić kolekcji, no ale myślę, że od teraz będę pokazywać nowe squishy na shortcie i na jakimś odcinku. Albo będą odcinki, jak robię, nie wiem, zobaczymy. Ale Oreo, one się tak fajnie, fajnie ściska. Jest takie mega cool, very good. Jutro ja chyba biorę do szkoły, ale nie wiem, zastanowię się. Następny paper squishy to jest czekolada. I pewnie ktoś mi zaraz wyskoczy z komentarzem, że to nie wygląda jak czekolada, bo to są jakieś szachy. Nie, to jest czekolada. Patrzcie, to brązowe to jest zwykła czekolada, a tam <clears throat> jest karmelem. No jakby sama wymyśliłam. Widać, to nie jest żadna firma. Sama wymyśliłam. To jest moja firma. No i ja jestem z siebie dumna. To jest <clears throat> chyba moje trzecie ulubione paper squishy. Nie wiem, jak będę mieć ich troszkę więcej, tak z 15-20, to zrobię ranking moje top 5 paper squishy. Dobra? To zrobię i to będzie odcinek, a nie short. To będzie wtedy odcinek. No chyba, że mi się z odcinkiem nie uda, co nie? No to kolejny paper squishy Absolute Cinema to jest Sprite. Ja w ogóle taki fun fact o nim to jest tak, że ja zrobiłam jednego Sprite'a i w ogóle on nie wyszedł, bo był taki za gruby. No i później zrobiłam, że nowego Sprite'a, a przepełnienie z tego starego dałam tu. No i ten Sprite na pewno wygląda o wiele lepiej i macie go zresztą na shorcie, jak robiłam, więc zademonstrowałam wam mini tutorial, ale nie był on dokładny, a właśnie ja bym bardzo chciała, żebyście mieli dokładniejsze tutoriale. Więc jak tylko chcecie, to piszcie na co i będzie.
Ostatnim paper squishy na dzisiaj jest, no, moje chyba ulubione, ale no na pewno jest w top 3. Jest to Bubble Tea. Ja jestem z siebie dumna. Może troszeczkę za mało wypchałam, tak szczerze. Mi się tak wydaje. Słomka fajnie wyszła, a najgorsze to było właśnie sklejenie tego dołu i w ogóle ze wszystkimi tymi puszkami i napojami takimi okrągłymi rzeczami strasznie ciężko jest mi skleić dół. Masakra w ogóle. Bra. Nie umiem sklejać tych dołów jakoś idealnie. No nawet widać. No ale jest spoko, zgniata się nawet git, a sam wygląd i moje serce i praca włożona w to mówi, że będzie w top 3. Okej, naprawdę się z tym źle czuję, że te Doritosy nie wyszły. No więc tak o nim więcej wam opowiem. Po prostu, no nie wiem, no to też jest pierwszy prototyp, bo widzicie, tak, i będę się starać robić to lepiej, a to są moje pierwsze Doritosy. Docencie serio starania, no bo kurczę, nie potrafię tak jeszcze idealnie, ja się dopiero uczę, ja dopiero zaczynam. I to jest moje 10. paper squishy, no, a powinno być 11, bo jeden robię od 2 dni. <clears throat> No wiem, masakra ze mną, slay. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, bo aktualnie wbijamy 100 subskrypcji i niedużo brakuje, bo już jest 66, 14 października mówię, bo tak jak nie wiem, kiedy to wrzucę. No i ogólnie fajny odcinek, myślę, że najlepszy. A teraz możecie je sobie tak z góry ładnie zobaczyć. No pozdro, bio, slay, sigma.